Witam was, moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i witam was w pierwszym odcinku z kolejnej gry, jaką tutaj będę z wami przechodził, a mianowicie z gry Kangurek Kao Runda druga. Tak, to jest kontynuacja naszego Kangurka Kao, którego grałem, którego przechodziliśmy no już, już jakiś czas temu, nie pamiętam dokładnie ile to już <laughs> czasu minęło, ale troszeczkę to już minęło od tego czasu. I teraz stwierdziłem, że skoro tam się aż dwie serie naraz zakończyły, bo zakończyła się, yy, zakończył się Overcooked, za który wszedł właśnie House Flipper, oraz zakończył się Harry Potter. Jak wiecie, ja yy, siódmej części nie miałem zamiaru nagrywać. Więc skoro nie Harry Potter, to co tutaj dalej? Była opcja albo kontynu- yy, iść w inne Pottery, w sensie to na przykład Lego Harry Potteru, Lego Harry Pottery, ale stwierdziłem, że może dobrze zrobię, jak sobie zrobimy troszeczkę przerwy od tych Harry Potterów i zabierzemy się za coś innego. I moi drodzy, stwierdziłem, że hmm, co by to mogło być? I tak pomyślałem, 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 że było obiecane, że tego Kangurka Kao nagram. Długo, duż, już dużo czasu minęło, więc dobra, więc to będzie teraz. <laughs> I oto jesteśmy w miejscu, w którym jesteśmy, czyli na, w pierwszym odcinku z gry Kangurek Kao Runda druga. A ja tutaj już nie nadaję, tylko klikam Escape, by rozpocząć. Tak, nowa gra.
Pa, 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 ram, pam, pam. Pa, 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 ram, pam, pam. Gdzie jest ten statek? No gdzie? Czy długo będę jeszcze go szukała?
I słuchamy jakiejś dziwnej papugi. <laughs>
Nareszcie! Jeśli chodzi o papugi, to jestem nie do zastąpienia. Mogę latać godzinami bez chwili wytchnienia. Wiem wszystko, więc każdy zrozumie, że niemądry Hunter złapać mnie nie umie.
Nie bądź taka pewna. <laughs>
O! Wreszcie cię znalazłam!
Cicho, nie wrzeszcz tak, bo nas usłyszą.
No, nasz Kangurek Kao nauczył się e, mówić pomiędzy seriami.
Potrzebujemy cię, tylko ty możesz nam pomóc. Podły, okrutny i zły Hunter znów zaczął porywać zwierzęta!
Nie.
Hunter ma swoich pomocników. Aby dotrzeć do niego, będziesz musiał najpierw zająć się nimi.
On wrócił. Hunter powrócił. <laughs>
Nie widzisz, papugo, że i ja potrzebuję pomocy?
Nie.
Hmm, niech pomyślę.
<laughs>
Hej, gdzie lecisz?
Że ona idzie, nie leci. <laughs> Ale dobra.
No to wymyśliła faktycznie.
Udało się! Jestem wspaniała!
Genialna, no.
Statek zaraz dopłynie.
Normalnie niezastąpiona.
Aby iść do przodu, użyj przycisku w kierunku. Aby skoczyć, naciśnij przycisk akcji. Dukaty wskażą ci drogę.
Czyli?
Do zobaczenia!
No dobrze. Zaraz się przekonamy. Dobra, na szczęście w sadę można chodzić. Aha, czyli yy, tym, yy, spacją. Okej, dobrze, moi drodzy, to teraz tak. Tu, tu. Mam nadzieję, że mocno mojej klawiaturki słychać nie będzie. No jak będzie, no to już... No to trudno, nic z tym nie zrobię. A, dobra. Drugi raz spację trzeba wcisnąć. Mam nadzieję, że gra nie będzie jakoś mega trudna. Ale słyszę, że te same dźwięki są użyte. Ale, a to fajnie. Przynajmniej czujemy taką... Yy, jedność uniwersum. O, jeśli mogę tak to nazwać.
Tutaj, Kao, pomóż mi.
Jaki wąs. Ten wąs, nie jedną zwierzyną trząs widzę.
Zaraz go zaatakuję. Co to dla mnie? Też mi osiłek. Wpuść mnie, ty opasły gamoniu!
Zjeżdżaj, papugo! Gdzie lezie? Ma kasę?
Do mnie, tak?
Trzy tysiące dukatów albo spadaj!
Do mnie.
Kao, nareszcie! Hunter szykuje właśnie kolejny transport zwierząt. Musisz go powstrzymać! Jedyna szansa na ratunek to dostać się na statek i uwolnić biedne zwierzaki. Potrzebujesz trzech tysięcy dukatów, aby przekupić bosmana, który wpuści cię do portu.
Ile? To moja, to prawie moja wypłata.
Idź najpierw porozmawiaj z Bobrem. Zabierze cię do swego lasu, gdzie na pewno znajdziesz dukaty. Możesz się rozglądać, naciskając przycisk rozglądania się.
Mnie za myśl pracy tyle nie płacą, bo długo jedno. Jezu. Dzień dobry. Możemy porozmawiać? Naciśnij przycisk akcji.
Witaj, Kao, właśnie na ciebie czekałem.
No, pochwalone.
Cześć, Bobrze!
Psst, musimy być ostrożni, ktoś może nas obserwować.
Jesteś pewny? Czy to na pewno ja?
W naszym bobrowym lesie żyło się dostatnio i zgodnie. Pewnego dnia zjawił się w nim ohydny Hunter.
Ale?
Przekupił naszego chciwego szamana, który teraz jest po jego stronie. Wraz ze swymi pomocnikami zmuszają naszych braci do niewolniczej pracy. Mam nadzieję, że zdołasz nam pomóc, a las będzie znów szczęśliwą krainą.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy.
Dobrze zatem, czy chcesz wejść do lasu?
Eee, wchodzimy czy nie? Wiecie co? Poczekaj. Daj mi tu jeszcze czas, bo ja chcę się przekonać, o co tutaj też w sumie chodzi.
Gdzie lezie? Ma kasę?
Mogę coś z nim zrobić?
Trzy tysiące dukatów albo spadaj!
Ma kasę. Nie. O, tu mogę. Mm. To co my mamy? A, jeszcze jakieś monetki. A tu? I tu jest jeszcze coś poukrywane. E. Dobra, już myślałem, że utknąłem. Nie, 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 zejdź. Nie stresuj się, Kao, nie stresuj. To zamierzone. Mm. Ciekawe, gdzie my te kryształki będziemy zbierali. Bo notabene ja nigdy w tego Kao nie grałem, więc ja tutaj nie znam. Moja przygoda na Kao się skończyła na pierwszej grze. Druga nie mam pojęcia kiedy wyszła, ale dużo, dużo później zdecydowanie. Zresztą to widać i, i po grafice, i po tym, że zwierzęta gadają i tak dalej. Zdecydowanie później to było. Więc, że tak powiem, drugi Kao mi w ten sposób ominął. <coughs> Przepraszam, ale już czułem po prostu, sam słyszałem po swoim głosie, że coś jest nie tak. No dobrze. A tu? Tutaj dużo nie będziemy aż tak roz, yy, kręcić, tylko chcę zabrać po prostu tutaj najbliższe okolice i wejdziemy sobie do tego lasu, no bo myślę, że nic więcej w tej chwili nie zrobimy. Tu jeszcze mogę przejść. Aha, to my jesteśmy tu, gdzie byliśmy, dobra. W sumie na darmo moje łożenie, ale dobra. Chodź, dobra.
Dobrze zatem, czy chcesz wejść do lasu?
Dobra. A, dobra. Myślałem, że całą regułkę od nowa powiesz. Tak. Chyba nie mam wyjścia. Akceptuj. Borowy las. Co my tu mamy do roboty? Jak to wygląda? Tak, tak. Jakieś pozamykane, ale to się jakoś otwiera czymś? Jezu, ja nie wiem. Jestem tu mocno niedoinformowany. Hello?
Witaj, Kao. Mam dla ciebie pierwsze zadanie. Odszukaj mojego przyjaciela, który nauczy cię rzucać szyszkami.
Super! Gdzie mogę go znaleźć?
Okej.
Rozejrzyj się za moją chatą. W dzbanach i skrzyniach poukrywane są dukaty. Naciśnij przycisk ataku, aby je rozbić.
Dobrze.
Naciskając przycisk ataku możesz również atakować wrogów.
A, widzę, że kryształki są. Dobra, to już nie mam pytań, gdzie je znajdziemy. Po prostu na mapkach gdzieś będą pochowane. Mm, a, tu widzę, mamy nawet strzałkę. Tędy. Dobra, rozbijaj. <laughs> W ogóle ciekawe, Bober. Eee, przyjmuje nas gości i sam każe nam rozwalać swoje wazy. Bo poukrywane mi dukaty są. A to nie mógłby po prostu powyciągać tych dukatów z was?
Cześć, Kao! Podnieś szyszkę i rzuć nią, naciskając przycisk rzutu.
Ju.
Im dłużej przytrzymasz przycisk, tym dalej szyszka poleci.
To jest? Co ja mam? Tam jeszcze coś? Nie. No dobra, no mogę podejść, ale... Wiecie co, czekajcie. Mm. Opcje. Sterowanie. Toczenie, rzut. Eee. Dobrze. Eee, akceptuj, zostaw to tak jak jest. Powrót. Nie, nie, ani nie przerwij, ani nie ten. Może być? O. A. Aha. To muszę wziąć. Dobrze. No coś, no właśnie, tak to się domyślałem, że pewnie będzie trzecie, więc... Będzie czwarty? Będzie czwarty.
Brawo! Potrafisz już rzucać szyszkami. Na drugim brzegu leży dzwoneczek.
Jej!
Zabierz go, aby w razie niepowodzenia rozpocząć przygodę od tego miejsca.
Aha. <laughs> Czyli wspaniały system savingu, którego bardzo lubię, czyli musisz dojść do konkretnego miejsca, inaczej jesteś, no, w D. No dobrze. Dawaj dzwonka. Naciśnij przy akcji, aby... A, a, bo... <laughs> Ja nie spodziewałem się, że będę w beczce pływał. Ale fajne, <laughs> podoba mi się.
Witaj, Kao.
Witam.
Znalazłeś mnie.
A to dobrze?
Okej. Yy, czy ty otwierasz drzwi? A, ty otwierasz drzwi, dobrze. Znaczy, aby, aby rozmawiać.
Musisz się przedostać na drugi brzeg. Pamiętasz, jak nauczyłeś się rzucać szyszką? Użyj tej umiejętności teraz.
To było minutę temu. Nie, nie pamiętam.
Celuj w drzewo, które ścinają bobry.
Ja rozumiem, że jestem kangurem, ale pamięci muchy to jednak chyba nie mam.
Musisz trafić w drzewo dwa razy.
Eee... No dobra, daj to. Możesz na razie darować sobie tą... Aj. Najpierw chciałem porozbijać, dopiero potem rzucać. No nie, gra mi nie daje. Gra mi nie daje zrobić tak, jak ja chcę. Dobra, to bardziej uważał. O. No dobra, powiedzmy, że starczy. Yeah! <laughs> Mamy to. Jakieś kwadratowe to drzewo jest. Albo mi się wydaje. Ła, co to jest? Co to ma być? Co to za polityka? Tam pozwolił mnie bić. Co my tu mamy zrobić? Kolejny spływ?
Naciśnij zielony przycisk, wciskając przycisk akcji, a potem przycisk toczenia. Tę umiejętność możesz również wykorzystać do ataku. Zapamiętaj, że niektórych wrogów będziesz mógł pokonać tylko w ten sposób.
Czegoś chyba nie zajarzyłem. Powiedz mi jeszcze raz.
Naciśnij zielony przycisk, wciskając przycisk akcji, a potem przycisk toczenia. Tę umiejętność możesz również wykorzystać do ataku. Zapamiętaj, że niektórych wrogów będziesz mógł pokonać tylko w ten sposób.
Toczenia. Czyli... A. Tak jakby nie mogli po prostu po napisać wciśnij to, wciśnij tamto, wciśnij to. Ale nie, oni chcieli piękne dialogi tutaj umieścić i teraz sobie szukaj, dobra. A. Teraz mogę się cofnąć, tak? Tak, teraz mogę się cofnąć. Ła, nie chciałem.
Coś ty jest? Ma. Masz, masz, masz. Chyba że... Dobra, chyba nie, nie czaję, o co z nim chodzi. A daj.
Aby chwycić się sieci, stań pod nią i naciśnij dwa razy przycisk akcji. Wykonasz podwójny skok, po którym chwycisz się sieci.
Dobrze, dobrze.
Teraz wiesz, jak skakać dalej i wyżej.
<laughs> Tam się mało wytrze. Ma. Nie. Zostaw go. Jakiś czub, zostaw go. My nie chcemy mieć z nim do czynienia. Dobra, z tobą nie gadam. Chcesz, chcesz dostać? Chcesz dostać? Ha. O, jakieś gwiazdki. Da się wyżej? Nie, to tylko takie na niby zrobione. No nie, no chyba sobie jajca robicie w tym momencie. Dobra, nie lubię jednak tego systemu. <laughs> Nie. Ale widzę, monetki są przynajmniej pozbierane. Chyba nie... A dobra, zdążyłem. O. Szłaś? Zapisz ty mnie. Na wszelki wypadek. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Czy ja gdzieś do konkretnego miejsca muszę dojść, czy... To to. Dobra, zostawmy ich mamy. Tu, no właśnie. Jakoś trzeba odpalić, ale nie wiem jak. Hmm.
O. No dobra. Niech przyjdą. Jak to było? Dobra. Aha, czyli po prostu trzeba było ich pobić. Mm. Dobra, coś fajnie mi się gra, ale... Będzie to jakieś jeden... Trzy minutki. Dobra, może sobie zajrzymy tutaj. A jak nie, to sobie skończymy w tym miejscu. Zobaczmy, co to... O, dobra, bo bober jest.
Kao!
Dobra, to w tym momencie nie będę przerywał.
Tutaj! Pomocy!
Pomogę, tylko powiedz mi jak.
Kao! Tutaj!
No widzę, tylko co ja mam zrobić?
Pomocy!
Ty mi powiesz?
Kao! Tutaj!
Może być ciszej?
Pomocy!
I co ja mogę?
Kao! Tutaj! Pomocy!
A, dobra, udało się. Co teraz? Ej, tam jest gwiazdka. Idziemy po nią? Chodźmy, bo może się przydać.
Kao! Tutaj! Dziękuję ci, Kao! Niedaleko stąd rośnie olbrzymia, zaczarowana roślina. Uważaj, kiedy zbliżysz się, roślina zaatakuje. Wciśnij przycisk toczenia, aby przetoczyć się pod nią. Jak będziesz blisko łodygi, zetnij ją swoim silnym ogonem. <clears throat> Przycisk akcji, a następnie przycisk ataku.
Dobra. A my cię znamy. <laughs> My już ją poznali w pierwszej części. Jak to było? Przycisk akcji, przycisk ataku? Zażarła mnie. <laughs> Ale, ale wypluła, to chyba jej smakuje. Eee... Tak to jest, jak się nie, nie do końca słucha questa, bo myślałem, że to będzie jakiś tam... No, że dalej to będzie, a nie, że to będzie teraz. Mogę cię... Nie mogę cię ominąć. Zobaczcie, kamera jest typowo na nią jest. Eee...
No i nie żarło. Czekajcie. Opcja, sterowanie. Toczenie, nie, rzut, nie mam czym. Celowanie. No przycisk akcji i przycisk ataku, nie? Tak mówił, nie? Akcja to jest to. Bo ja nie mam czym rzucić. Ale nie zżera. No i już będę, no właśnie, ameno. No to, dobra, wiecie co? Myślę, że my na ten moment sobie zakończymy ten pierwszy odcineczek. Nie jestem pewny, jak mam tą roślinkę y, pobić. Jak wiecie, to mi napiszcie lub sam tam sprawdzę. Co się złościsz? Nie, ale powiem wam, fajny ten Kao jest. Zaczyna mi się podobać. Dużo takich śmiesznych elementów jest. I myślę, że to się ciekawie zrobione. Dobra, zobaczymy, jak to będzie później, a na ten moment dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia już niebawem w kolejnym i na razie, pa pa.